Zmiażdżony przez kostium William, zamordowana przez robota Elizabeth. Piątka martwych dzieci zszyta w jedno ciało. Mam nadzieję, że ich lubicie, bo tak, dokładnie, dzisiejszy odcinek spędzimy sobie właśnie z tym uroczym towarzystwem. A jeśli ich nie lubicie, to cóż, i tak umrzecie. Jest ze mną Ponguj.
Witam.
I w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na tytułowe pytanie, co mówią animatroniki. Zapraszam. To znaczy, zapraszamy.
Raczej łatwo można zauważyć, że w porównaniu do innych gier, animatroniki w FFPS-ie są dosyć gadatliwe. Oczywiście wiąże się to z tym, że Scott od Sister Location zaczął silniej inwestować w voice acting, ale cóż, trzeba wykorzystać tę okazję. W zależności od tego, czy zabierzemy animatroniki do pizzerii, czy też nie, usłyszeć możemy od nich różne kwestie. Czasami są to bezpośrednie zwroty do protagonisty, a czasami jakieś głośne myśli. Jednak wszystkie one mają znaczenie w fabule FNAFa, a więc raczej warto zwrócić na nie uwagę.
Pierwszym animatronikiem, z którym mamy przyjemność się spotkać, jest Molten Freddy. Robot ten jest bez wątpienia najbardziej tajemniczym ze wszystkich animatroników, gdyż nie wiemy, czyja dusza się w nim znajduje. Wiecie, ja jak dotąd uważałem, że sprawa wygląda w ten sposób. Dzięki FFPS-owi wiemy, że Henry był przy tym, jak William się wykrwawiał. Mamy tam powiedziane, że William tuż przed śmiercią sprawił, że jego ofiary znów powróciły na ziemię, że znów je upokorzył i zabrał im wszystko, co mieli. Czyli jest to anulowanie Happy's Day'a. Dlatego też sądziłem, że w Molten Freddy musi być piątka ofiar Williama, która mimo wszystko, że się teoretycznie uwolniła, z powrotem przez Williama wróciła na ziemię. Ale okazuje się, że to nie jest takie proste. Właśnie jestem po istnej debacie na ten temat, prawda, Ponguj? No nieważne. W każdym razie pewne jest to, że Molten Freddy składa się z części Funtime Freddy'ego, Funtime Foxy'ego i Ballory. Tak, to Ennard bez części Baby. Baby odłączyła się od Ennarda, a w zasadzie to Michael ją odłączył i put her back together, złożył z powrotem. Właśnie o to chodzi z tym słynnym cytatem. Warto również zauważyć połączenie dialogu pomiędzy Scott Games i FNAFworld.com i Outro Sister Location. Właśnie o to w tym wszystkim chodziło. Dzięki tym źródłom wiemy, że z Ennarda po jakimś czasie uwolniła się dusza Elizabeth. Dusza Elizabeth przebywa teraz w Scrap Baby. Michael ją odłączył i złożył z powrotem. Ale pozostaje jeszcze pytanie, co się stało z resztą Ennarda? Przecież Ennard nie składał się tylko z Baby, lecz był tam również Funtime Freddy, Funtime Foxy i Ballora. I widzicie, to już nie jest takie proste. Jak mówiłem, mogą to być dzieci z Happy's Day'a, ale równie dobrze mogłoby to być chociaż ofiary Funtime'ów, jeśli Scott stworzył takie na potrzeby Sister Location. Teraz pewnie widzicie gdzieś screenshot z Funtime Freddym, gdzie to rzekomo ma dziecko w środku, ale nie jest to potwierdzone, ale wiecie, jest to możliwe, że Funtime'y również były stworzone do zabijania.
Poza tym może być to również Gabriel. Tak, w Molten Freddy może być Gabriel, chodzi o ten nagrobek. O co z tym chodzi? Na szybko. Istnieje teoria, że każdy z nagrobków symbolizuje jedną postać z FFPS-a. Marionetka to Suzy, Michael jest Fritzem, Henry to Jeremy, a zasłonięte nagrobki ukrywają imiona Williama i Elizabeth. Jak więc widać, mamy trzy możliwości co do tożsamości duchów w Molten Freddym. Klasyczna piątka ofiar, ofiary z Funtime'ów lub też tajemniczy Gabriel, który może być chociażby ofiarą The Bite of 87 lub chłopcem z FNAFa 4. Ale dobrze, przejdźmy teraz do tego, co chce nam powiedzieć nasz Molten Freddy.
Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
Ilekolwiek by ich nie było, czy mamy jedną czy parę ofiar uwięzionych w Molten Freddym, to raczej chodzi tutaj po prostu o taki powrót. Prawdopodobnie minęło wiele lat od Sister Location, więc jeśli ktoś nawiedzał Funtime Freddy'ego od samego początku, to przez wiele lat nie miał nic wspólnego z pizzeriami, z dziećmi, z imprezami. Jeśli jest to typowa piątka z Happy's Day, to nawet tym gorzej, 30 lat uwięzieni na ziemi po zamknięciu Freddy's. Nawet sama ta samotność mogłaby doprowadzić do szaleństwa, które tutaj widzimy w grze. Ale co jak co, cokolwiek by to nie było, ta kwestia na pewno nawiązuje też w dużej mierze do osobowości Funtime Freddy'ego, jego AI, które uwielbia imprezy i tak dalej. Henry w zakończeniu FFPS-a mówił, że roboty oddziaływały na ofiary, że roboty ukradły im duszę, więc równie dobrze w tym miejscu robot może mieć dosyć spory wpływ na to, co mówią ofiary.
Together again!
Ich dusze, zarówno jeśli chodzi o te z Funtime'ów, jak i z klasycznych animatroników w ciele Molten Freddy'ego znowu są razem. Gdy były w oddzielnych kostiumach, mimo iż teoretycznie roboty zawsze były blisko siebie, to uwięzione w nich dusze dzieci były całkiem same. Together Again odnosi się do tego, że ostatni raz, kiedy byli ze sobą, a więc za życia, było wtedy, gdy zabijał ich William. Później zostali rozdzieleni, ale teraz znów są razem. Zresztą potwierdzenie tego, do czego właśnie doszliśmy, mamy w jego kolejnym, radosnym okrzyku.
One big happy family!
Jeśli natomiast przyjmiemy, że w Molten Freddym jest Gabriel, jedynym sensownym wyjaśnieniem tego, że krzyczy on o rodzinie i o tym, że znów są razem, jest to, że należy on do Aftonów. Pasowałoby zresztą to do tego, że jest on ofiarą Fredbeara z FNAFa 4, bo jakby na to nie patrzeć, poza nim znajduje się tutaj jego ojciec, Michael i Elizabeth, a więc cała jego rodzina.
Oh, what a pleasant surprise!
Po tej kwestii widać, że Molten Freddy, mimo że obecnie jest starym, zniszczonym i trzeba przyznać dość paskudnie wyglądającym robotem, to wciąż na myśl o nadchodzącym przejęciu czuje dziecięcą radość. Po tej kwestii widać właśnie, że w Molten Freddym na pewno znajduje się dziecko lub dzieci.
I być może nawet nie jest świadome tego, co się z nim stało, tego, co się z nimi stało i po prostu cieszy się na myśl o przyjęciu. Dość smutnym faktem jest to, że dzieci lub dziecko uwięzione w nim chce tylko znów się pobawić, znów poczuć ciepło, a zamiast tego dostaje tylko kolejne porażenia prądem i ostatecznie również płomienie ognia.
Drugim animatronikiem, z którym mamy do czynienia po Molten Freddym, jest Springtrap. Morderca nie pozostaje dłużny swoim ofiarom i również ma nam do powiedzenia parę słówek.
What a deceptive calling. I knew it was a lie the moment I heard it, obviously, but it is intriguing nonetheless.
Kwestia, którą właśnie usłyszeliście, to ta, którą Springtrap mówi tuż po wejściu do pizzerii we Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Jest to oczywiście nawiązanie do paragrafu 4. Springtrap mówi tutaj o jakimś wezwaniu i o tym, że jest całkowicie świadomy tego, że było ono kłamstwem. Mimo wszystko zaciekawiło go ono i postanowił sprawdzić, o co tutaj chodzi, kto ich wezwał i dlaczego. Oczywiście wiemy, że całe to wezwanie było stworzone przez Henry'ego, użył go, żeby zwabić, oszukać i zainteresować zbłąkane ofiary, w tym także Springtrapa, by mógł je zgromadzić w jednym miejscu, spalić i uwolnić. Jak ktoś jeszcze nie ogarnia, to w skrócie. Po tym jak Dom Strachu z FNAFa 3 spłonął, Henry puścił jakiś abstrakcyjny, bliżej nam nieznany, tajemniczy sygnał, który dotarł do Springtrapa i go zaciekawił. Zaciekawił go na tyle, że postanowił sprawdzić, co to jest, skąd on dochodzi. I tak oto Springtrap znajduje się w pizzerii z Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator, którą zarządzał jego syn, Michael. Michael z bardzo gorącym przywitaniem.
How can I resist a promise such as this?
Zdaje się, że ta druga kwestia nawiązuje do tego samego co wcześniej, do obietnicy, która najprawdopodobniej zainteresowała Williama, która pochodziła z całego tego oryginalnego wezwania. Najprawdopodobniej miała związek z pizzerią, z możliwością zabijania dzieci, z zaspokojeniem swoich żądz itd. Dziwne jest tutaj trochę to, że nie mógł oprzeć się obietnicy, o której wcześniej już wspomina, że wie, że jest kłamstwem. Czy to oznacza, że jest zbyt pewny siebie, czy może ma jakiś specjalny plan, który pozwoli mu uciec? Cóż, ogólnie wydaje mi się, że William nie miał pojęcia, że zostanie uwięziony w labiryncie, ale gdy już się tutaj znalazł, to wszystko, co zrobił Henry, czyli fałszywe dźwięki dzieci i inne rzeczy, sprawiały, że żądze Williama zagłuszyły jego zdrowy rozsądek. Może doszedł do wniosku, że obietnica okazała się prawdą. Coś takiego.
Fascinating what they have become.
No i w zasadzie to ma rację. Jakby na to nie patrzeć, opętane roboty są morderczo ciekawe. Z tego tekstu można też wywnioskować, że William, nawet po tym jak zatrasnął się w Spring Bonnim, nawet po tym jak już umarł, zamiast poczucia winy czuł tylko fascynację tym, co zrobił z dziećmi. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, co się wydarzyło przed symulatorem. William oszukał ofiary i stworzył z nich maszyny do zabijania. Odebrał im ostatnie resztki godności i jest z tego totalnie dumny.
I always come back.
Zawsze powracam, wciąż tu jestem. Na ten moment jest to taki slogan Williama, który już od FNAFa trójki mógł jakoś symbolizować, nawiązywać do Remnanta. Śmierć w Spring Bonnim, wciąż tu jestem. Śmierć w pożarze, ja zawsze powracam. Afton bardzo silnie trzyma się swojego życia bez względu na to, kim obecnie jest. Nieważne, że zginął, że jego zwłoki zapychają sprężynowy strój, czy to był zamurowany na 30 lat, czy nieskutecznie spalony. Zawsze wraca.
Bittersweet, but fitting.
Słodko-gorzki, ale jednak pasuje, działa, jest akceptowalne. William może mówić tutaj o swoim życiu, o swoim obecnym stanie. Trochę słodki, bo w końcu udało mu się uzyskać wymarzoną nieśmiertelność, ale i trochę gorzki, bo chyba nie tak chciał z niej korzystać. Być nieśmiertelnym, ale za to w okropnym kostiumie, którego nie możesz opuścić, to nie najlepszy los. Ale William najwyraźniej zaakceptował ten los i pokazuje nam to nie tylko tym zdaniem, ale i całym swoim zachowaniem w grze.
That was easier than I thought it would be.
Williamowi mogło tutaj chodzić o to, że cała ta sytuacja jest prostsza niż mu się wydawało, że sceptycznie podchodził do całej tej obietnicy, a jednak w tym miejscu wszystko wydaje się takie proste, bo zaczął wierzyć w kłamstwa Henry'ego. Opcjonalnie mógł też nawiązywać do Remnanta, do jakichś swoich osobistych odczuć w temacie tego, że nawiedził strój Spring Bonniego. Mnie osobiście przekonuje bardziej ta pierwsza opcja.
You may not recognize me at first, but I assure you, it's still me.
To kolejne zdanie, które jest nieco skierowane do samego gracza i nawiązuje do tego, co wiemy z wcześniejszych gier. Zwróćcie uwagę na to, że jest ono bardzo podobne do tego, które wypowiedział Michael w finałowej scence Sister Location. They didn't recognize me at first, gdzie to ofiary pomyliły go z Williamem. I wiecie, ludzie tworząc teorię, że to jednak Michael w Springtrapie, popełnili błąd. I Scott komentuje ten błąd, jest to takie mrugnięcie okiem w naszą stronę właśnie w tym zdaniu, że ludzie, podobnie tak jak ofiary, pomyliły Michaela z Williamem, nie rozpoznały go. Poza tym to zdanie pokazuje również, że pomimo zmiany stroju, William to Springtrap, że Springtrap jest wciąż Williamem. Ale z drugiej strony to zdanie ma też drugą stronę. Całe to zdanie jest również związane z tym, co dzieje się w grze. Mówiąc, że to ty możesz mnie nie rozpoznawać, William mówi tutaj do protagonisty gry, który najwyraźniej powinien go znać.
Przecież to jego własny syn, który pod koniec Sister Location poszedł szukać ojca i ostatecznie odnalazł go tutaj, w FFPS-ie. Zresztą ciężko się dziwić Mike'owi, że go nie rozpoznaje, bo w końcu pamiętał swojego ojca jako żywego jeszcze człowieka. William najwyraźniej jednak dobrze pamięta swojego syna.
Pozostaje jeszcze Scrap Baby, czyli Elizabeth Afton.
You don't really know who your employer is, do you?
Baby, podobnie jak Springtrap, pamięta naszą postać. Pamięta, że Mike jest jej bratem i to, że gdy ostatni raz się spotkali, a było to w Sister Location, cóż, zabiła go Scooperem. Scooperem Williama, w cyrku Williama, wstrzykując remnant wynaleziony przez Williama. Michael oczywiście nic nie wiedział o tych wynalazkach swojego ojca, prawdopodobnie niewiele wiedział również o funtime'ach w cyrku, dlatego też Baby z pewną ironią o tym mówi. Można nawet powiedzieć, że nieco naśmiewa się z naiwności swojego brata.
I heard your call.
Ta kwestia dosyć silnie wiąże się z tym, co Baby mówi nam pod sam koniec FFPS-a. Baby została wezwana, lecz nie przez tego, o którym myślała. Myśli, że wołał ją ktoś inny, może William, może jeszcze ktoś inny i dlatego też zwraca się do niego w zakończeniu. Myśli, że w końcu będzie mogła robić to, do czego została stworzona, a więc po prostu zabijać dzieci. Sprawić, żeby jej ojciec był dumny. I zapewne również dlatego czuje się, jakby była na swoich urodzinach. Są z nią dusze dzieci, które sprawiają, że czuje się, jakby była z nimi na przyjęciu. Molten Freddy, a także jej rodzina, czyli William i Michael, którzy ją z tej okazji odwiedzili.
It feels like my birthday. Did you have a gift for me?
Po tylu latach znów jest ze swoją rodziną, dlatego też czuje się, jakby znów była w domu.
It feels like home. You're not who I expected to see.
Ta kwestia to potwierdzenie tego, co wcześniej ustaliliśmy. Baby myślała, że wezwał ją tu William, że została tutaj wezwana przez swojego ojca. Dlatego też nieco się zdziwiła, gdy po drugiej stronie stołu zobaczyła swojego brata Michaela.
Z całej czwórki został nam jeszcze Lefty, który bądź co bądź za dużo nie mówi, ale jednak nawet ta jedna kwestia ma swoje znaczenie. Po złapaniu nas, Lefty nas po prostu ucisza. Ma to związek z jego programem. Uprowadził marionetkę, uwięził dzięki jakiemuś music boxowi, no i jest po prostu zaprogramowany, by za wszelką cenę nie dopuścić do jej obudzenia. Obudzona marionetka może uciec. We FNAF 2 Phone Guy powiedział, że marionetka może poruszać się gdzie jej się podoba, ale dopiero po tym, jak wyjdzie z pudełka, które my musimy w tej grze nakręcać. Jego ci jest więc dobrym, prostym nawiązaniem do funkcji, jaką pełni pudełka marionetki.
Podsumowując, kwestie animatroników z FFPS-a znacznie przybliżają nam te postaci i szczerze to osobiście w tym wszystkim bardzo podoba mi się to, że w końcu mogliśmy chociażby usłyszeć głos mordercy, a wszystkie postacie, które znaliśmy, weszły ze sobą w swego rodzaju rozmowę. Rozmowę, która pozwoliła nam bliżej je poznać. Bardzo fajny koncept, w dodatku, że my również wcieliliśmy się w postać, która była z nimi bardzo mocno związana, która była bardzo ważna dla fabuły całego FNAFa, bo byliśmy Michaelem Aftonem, a więc wydarzenia te w pewien sposób dotyczyły również nas. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że ta, jak już wiemy, ostatnia część FNAFa była pod tym względem najlepsza.
Sister Location i FFPS jest o tyle ciekawe, że obie te gry dają nam słowa samych ofiar. Możemy poczuć, jak ofiary się czują, co robią, czego chcą. Więc to jest naprawdę ciekawy motyw, coś, czego nie było w żadnym innym FNAFie. Wszystkie tego typu kwestie to były jakieś niewerbalne nawiązanie, pokazanie, że halucynacje, ale nigdy nie mieliśmy jakichś bezpośrednich słów ze strony ofiar.
I w zasadzie to by było wszystko. Dajcie nam znać, co sądzicie o tym materiale. Tobie, Ponguj, dziękuję za pomoc w chowaniu <coughs> to znaczy za współpracę w tym filmie. Jakby co, to w najbliższym czasie prawdopodobnie i ja pojawię się na kanale u Ponguja, więc w razie czego możecie sobie to obczaić.
Dziękuję za oglądanie tego naszego wspólnego odcinka.
Pa, pa.
Do zobaczenia w następnych teoriach.